Kochani bracia i siostry, wchodzimy w czas, który nazywamy, śpiewając Gorzkie żale, czasem wchodzenia w przepaść. W czasem, który oznacza, że będziemy wędrować razem z Jezusem przez najbardziej ciemne, najbardziej cieniste, najbardziej bolesne chwile Jego życia. Były to ostatnie dni Jego życia na ziemi w Jerozolimie. Kiedy czytamy karty Ewangelii, to okazuje się, że właśnie tym ostatnim dniom życia Pana Jezusa, Jego śmierci, Jego męce, ewangeliści poświęcili najwięcej miejsca. 3 lata życia Pana Jezusa nie zajmuje w Ewangeliach tak dużo miejsca, jak opis Jego męki, Jego śmierci. Były to bowiem rzeczywiście wydarzenia, które bardzo mocno wbiły się w świadomość i w pamięć uczniów Jezusa. Oni nie rozumieli do końca, co się dzieje. Nawet jeżeli Pan Jezus zapowiadał im, że będzie cierpiał, że będzie wydany w ręce Żydów, że będzie ukrzyżowany, uprzedzał ich o tym, przygotowywał ich do tej męki, oni nie wierzyli, oni nie potrafili zrozumieć do końca, że to stanie się rzeczywistością. Będziemy zatem przez najbliższe dni towarzyszyć Panu Jezusowi w Jego najtrudniejszych chwilach, ostatnich chwilach Jego życia. Nasze emocje, nasza wyobraźnia, wszystko to, co nosimy w naszym sercu, będzie bardzo ściśle związane z czasem Jego umierania na krzyżu. Jedna rzecz jest, moi drodzy, bardzo uderzająca. Ja często sobie sam stawiam to pytanie, mając całkowitą świadomość, że Jezus mógł uniknąć tego losu. Mógł wyjechać do Egiptu, mógł wyjechać sobie do Persji, do Grecji, do gdziekolwiek. Mógł uciec z tego miejsca. Nie chciał tego uczynić. Wiedział, co go czeka i świadomie, dobrowolnie podjął decyzję, że chce przejść tą drogą. To jest, moi drodzy, najbardziej uderzający moment i myślę, że dzisiaj, w Niedzielę Palmową, to jest to pytanie, które rodzi się też w naszych sercach. Co sprawiło, co było siłą Chrystusa, która dała mu odwagę do tego, żeby podjąć taką decyzję? Moglibyśmy powiedzieć, że są dwie takie siły, boskie siły, ludzkie siły, które są w stanie człowiekowi dać moc, żeby przetrwać każde cierpienie. Jedna nazywa się nadzieja, I druga nazywa się miłość. Jeżeli człowiek ma w sercu nadzieję, że to jego cierpienie ma sens i że ono się skończy i będzie nowy początek i nowy świat, jest w stanie wytrzymać wszystko. Jeżeli człowiek kocha, tak do końca kocha, jest w stanie znieść każdy krzyż. To są te dwie siły, największe boskie i ludzkie siły, które człowiek może mieć w swoim sercu. Dzisiejszą refleksję chciałbym, moi drodzy, skierować bardziej na tę jedną, którą nazywamy nadzieją. Starzy łacinnicy mawiali w takim krótkim przysłowiu: dum spiro spero. Dopóki oddycham, mam nadzieję. Chrześcijańskie serce to jest takie serce, które nawet w najtrudniejszych momentach swojego życia ma nadzieję. Nadzieję, która przenosi nas przez progi wszelkich cierpień, a na końcu przeniesie nas przez próg śmierci. Przypominam sobie jedno takie zdarzenie, którego nie zapomnę, moi drodzy, dlatego że jeśli są jakieś kluczowe przeżycia, które każdy z nas robi w swoim życiu, no to w moim życiu akurat to spotkanie uważam, że było kluczowe i nie chciałbym tego spotkania nigdy zapomnieć. Miało ono miejsce w październiku 2004 roku. Wtedy byliśmy w Rzymie, ja i moi współbracia pallotyni z całego świata. Mieliśmy tak zwane zebranie generalne. To polega na tym, że około 100 pallotynów z całego świata raz na 6 lat spotyka się po to, żeby wybrać nowego przełożonego generalnego i zaplanować pracę. I przy tej okazji mieliśmy audiencję w Watykanie u papieża Ojca Świętego Jana Pawła II. Przypominam, to był październik 2004 roku, a on zmarł 2 kwietnia 2005. To było 5 miesięcy, 6 miesięcy przed jego śmiercią. On był już bardzo słaby. Pamiętamy tego człowieka, który na wózku inwalidzkim resztkami sił do końca, siłą swojej woli chciał nieść krzyż, chciał wykonywać swoje obowiązki i zadania. Powierzona mi została w czasie tej audiencji, która trwała chyba półtorej godziny, takie bardzo ważne, dla mnie osobiście pełne łaski zadanie. Mianowicie mogłem stać obok niego tak bardzo blisko, trzymałem go tak za rękę. I kiedy moi współbracia kolejno podchodzili do niego, to ja przedstawiałem mu po polsku, kto to jest, jak się nazywa, skąd przyjechał. Moi drodzy, to trwało gdzieś 40 minut przynajmniej to przedstawianie gości, którzy przyszli.
Więc ja mogłem patrzeć po prostu na twarz tego człowieka bardzo blisko. Pamiętamy, że on chorował na Parkinsona. Jest to taka zdradliwa choroba, która między innymi sprawia, że zaczyna brakować mięśnie klatki piersiowej są bardzo osłabione. I on po prostu się dusił. Kiedy siedział tak na tym fotelu, na tym tronie, więc po prostu jemu brakowało tchu. Dlatego na tym tronie, na oparciu tego krzesła, na którym siedział papież, były zrobione specjalnie takie dwa uchwyty. I on po każdych 5, 6 współbraciach, którzy podchodzili do niego, on po prostu prosił mnie tak, żeby na chwilę się zatrzymać. Chwytał obydwoma rękami te dwa uchwyty, żeby się wyprostować. I tak przez kilka sekund, minut po prostu dotleniał swój organizm, bo wiedział, że jeżeli tego nie uczyni, zemdleje. To nie będzie miał dotlenionego organizmu i zemdleje. I on tak, i to trwało, moi drodzy, no, cały ten czas. No ja nie zapomnę tego po prostu. Człowiek, który ostatnimi resztkami swoich sił, ludzkich sił, któremu groziło uduszenie, to jest też, no, uczucie duszenia jest no, bardzo wielkim cierpieniem. A mimo tego on chciał wysłuchać, chciał mówić, nie miał siły, ale rozpoznawał ludzi gestami, próbował no, do nich jakieś sygnały, jakieś znaki swojej miłości, swojego uznania chciał no, pokazać wszystkim. I ta chwila, moi drodzy, no, której ja już nie zapomnę do końca życia na pewno, taka bliskość tego człowieka, który mimo swojej choroby, mimo ostatnich oddechów, które mu towarzyszyły, dźwigał krzyż. A czynił to w taki sposób, że jego oczy po prostu promieniały. Tego się też w żaden sposób nie da opisać. Opisuję to doświadczenie dzisiaj, odwołuję się do niego, pamiętamy te obrazy jego odchodzenia. Są to świadectwa, bardzo głębokie świadectwa nadziei. Człowieka, który swoją wiarę całkowicie zbudował na Chrystusie i który wiedział, że nasze ludzkie życie tutaj się nie kończy, tylko jest druga część tego życia, dużo ważniejsza, a to ziemskie nasze życie jest tylko pielgrzymką do wiecznego domu Ojca. Odwołując się do tamtego przeżycia, które dla mnie osobiście no, jest niezapomniane, chciałbym w ten wieczór życzyć nam wszystkim, żebyśmy taką nadzieję, taką głębokie zaufanie do Boga no, żywili w swoim sercu. To jest ta siła, która jest w stanie pokonać wiele trudności i wiele cierpień i ponieść każdy krzyż do końca.
Ja jestem przekonany, moi drodzy, że chrześcijaństwo, bycie uczniem Jezusa Chrystusa, podążanie Jego drogą, taka solidarna miłość razem z Nim, zwłaszcza w te dni, to jest ta siła, która sprawi, że chrześcijaństwo nigdy nie zginie. To jest ta siła, która sprawia, że chrześcijaństwo i Kościół będą żyli. Będą żyli. Jeżeli będą ludzie, którzy będą tak blisko przeżywać swoją łączność z Chrystusem i mieć taką głęboką wiarę i nadzieję, która pozwoli im przetrwać nawet najtrudniejsze chwile naszego ziemskiego życia. Mówię o tym też w takim kontekście, że ta nadzieja, o której wspominam, to nie jest tylko nadzieja dotycząca nas, pojedynczego człowieka, indywiduum, bo potrzebujemy tej siły, żeby przetrwać, przejść przez życie, mając nadzieję w sercu. Ale ta nadzieja odnosi się właśnie też do wspólnoty. To my jako wspólnota jesteśmy nośnikami tej nadziei. To my dzielimy się tą nadzieją, spotykając się, tak jak dzisiaj, na liturgii, na modlitwie. Dzielimy się tą nadzieją jako wspólnota i jako wspólnota jesteśmy znakiem i nośnikiem tej nadziei dla świata. Czasami w dzisiejszych czasach, nie tylko w Szkocji, ale w Polsce już też i w wielu miejscach, odnosi się wrażenie, że Kościół, wspólnota wierzących, że to staje się jakieś niezrozumiałe dla współczesnego świata. Ludzie odwracają się albo wyszukują w naszej wspólnocie tylko złych grzechów i mówią o tych grzechach. Jest jednak, moi drodzy, coś takiego w nas, we wspólnocie chrześcijan, co sprawia, że potrafimy przetrwać w każdej sytuacji społecznej, politycznej, historycznej. I to jest taka druga myśl, którą chciałbym się w ten wieczór z nami podzielić. To jest moje głębokie przekonanie, że chrześcijanie potrafią żyć, potrafią przetrwać. I nie tylko przetrwać, ale potrafią dzielić się swoją nadzieją właśnie w każdych warunkach dziejowych. Jak popatrzymy na pierwsze pokolenia chrześcijan, kiedy było niewolnictwo, chrześcijanie żyli, przetrwali i potrafili nawet zmienić tamten system, głosząc dobrą nowinę o tym, że wszyscy ludzie są braćmi, siostrami, są dziećmi jednego Boga. Kiedy przyszedł feudalizm, chrześcijanie żyli. Kiedy się pojawił kapitalizm na świecie, taki XIX-wieczny, gdzie był duży wyzysk człowieka, chrześcijanie żyli, encykliki powstawały dotyczące nauki społecznej Kościoła, wzywające do sprawiedliwości społecznej, do dzielenia się.
Chrześcijanie przetrwali i zmienili także tamten system. W Polsce nie trzeba nam wiele opowiadać o tym, jak chrześcijanie żyli w komunizmie. Był bowiem też taki system, który był, trwał i chrześcijanie w nim żyli i przetrwali. I to jest ta myśl, którą chciałbym wyrazić też dzisiaj. Wydaje się bowiem, że w takim wolnym, liberalnym społeczeństwie, w którym my żyjemy, wydaje się, że my chrześcijanie jakoś nie potrafimy sobie z tym poradzić. Można odnosić wrażenie, że jakoś liczby maleją. No takie jest wrażenie. Ale ja chciałbym, jestem przekonany, że wszyscy to z nas podkreślą to, że my tak naprawdę bardzo kochamy wolność. Nie wiem, czy jest ktoś na świecie, kto bardziej kocha wolność niż chrześcijanie. Co więcej, my bardzo potrafimy korzystać z tej wolności. Potrafimy ją wykorzystać w taki sposób, który służy rozwojowi człowieka, który tak naprawdę go wyzwala. I to jest ta druga myśl, o której chciałbym powiedzieć, to głębokie przekonanie, moi drodzy, że my jako wspólnota chrześcijan nie musimy się obawiać świata. Nie musimy budzić w sobie jakichś szczególnych lęków, ale nadzieja, którą nosimy w sobie, ta nadzieja, która rodzi się ze zmartwychwstania, ale też ta nadzieja, którą widać w rozwoju historycznym i na bazie tego można tę nadzieję w jakiś sposób ożywiać też w naszych sercach, że chrześcijaństwo, że to bycie przy Chrystusie, bycie Jego uczniem, że nawet za wiele, wiele lat będzie jeszcze na świecie, dlatego że mamy ważną rolę do wypełnienia, właśnie budzenia też nadziei. W przeciwnym razie ludzkość zamieni się w jakieś nieludzkie społeczeństwo, w którym nie będzie miejsca na godność człowieka i na jego rozwój. I to są te dwie myśli, którymi chciałbym w dzisiejszy wieczór podzielić się, kiedy zasłuchani jesteśmy w opisy męki Chrystusa. To są te dwie refleksje, które są poświęcone nadziei. Tej nadziei, która rodzi się właśnie przez Niego, bo patrząc na Niego uczymy się nadziei. I ta nadzieja, ona odsyła nasze myśli, nasze wyobrażenia właśnie do końca świata. Bo kiedy Pan Bóg pisze historię, to ten ostatni rozdział Jego historii napisanej przez Pana Boga jest absolutnie pewny. Bo nawet jeżeli przeminą Wszystkie galaktyki i cały wszechświat przeminie, to On będzie panował. I to jest ta dobra nowina, którą my dzisiaj nosimy w naszych sercach. Ewangelie też zostały napisane w ten sposób, że nie kończą się na cmentarzu, nie kończą się przy grobie, ale kończą się na górze wniebowstąpienia. To jest ta góra, z której widać cały świat. To jest ta góra, na której Pan Jezus polecił swoim uczniom, żeby szli na cały świat i głosili dobrą nowinę o zbawieniu. Ewangelia jest taką opowieścią, w której łączy się zarówno smutek i rozpacz, jak i radość ze zmartwychwstania, w którym całe ludzkie życie jest opisane w jednym ciągu, w jednej historii. Ale zakończenie tej historii, moi drodzy, jest zawsze Bożym zakończeniem. Chciałbym tę refleksję zakończyć opisem sądu ostatecznego. Taki poetycki opis, który zapisał Ernest Bryll. Jest to opis, który mówi o tym, że człowiek na końcu świata jakby krępował się wyznać swoje grzechy, lękał się tego. Ale wtedy Bóg, ten miłosierny, dobry Ojciec, o którym Jezus nam nieustannie mówił, pomaga człowiekowi jakby wyznać ten najgłębszy swój grzech. Posłuchajmy tego opisu, poetyckiego opisu. Anioł zatrąbił wielkie zmartwychwstanie, ale nikt nie wstał. Wszyscy swoje kości kryli ze wstydem, bojąc się jasności. Anioł zatrąbił wielkie zmartwychwstanie. Anioł namawiał, będzie przebaczenie, ale nikt nie chciał pierwszy grzechów zmazać, bo trzeba było zgniliznę pokazać. Anioł namawiał, będzie przebaczenie. Więc Bóg sam zamknął oczy i twarz swą odwrócił, aż było ciemno. Wtedy tłum ruszył i każdy gnał zdyszany, niosąc kamień duszy. Więc Bóg sam zamknął oczy i twarz swą odwrócił. To jest piękny opis nadziei, że na końcu świata Pan Bóg nie będzie chciał patrzeć na nasze grzechy, ale będzie chciał patrzeć na naszą miłość, na naszą nadzieję.
I żeby nam pomóc, odwróci swoją twarz od naszych grzechów. Tak jak o to modlimy się w psalmach, żeby Pan Bóg zechciał odwrócić twarz od naszych grzechów. Niech zatem to spojrzenie na ostatni sąd, na to spotkanie z miłosiernym Ojcem będzie również źródłem naszej nadziei. Bo to była ta nadzieja, to było to źródło nadziei, które nosił też Jezus Chrystus, biorąc na ramiona krzyż. Bo On, biorąc na ramiona krzyż, wiedział, że idzie do Ojca. Wraca do swojego Ojca i do domu swojego Ojca. Wraca, żeby dopełniła się miłość, którą On miał do swojego Ojca. To jest to źródło nadziei, które pozwoliło Chrystusowi przetrwać najgorsze chwile Jego życia. Niech zatem to pragnienie spotkania z miłosiernym Ojcem, ta tęsknota za tym, żeby spotkać Go, ta nadzieja, że jednak Go spotkamy, niech to będzie największa siła naszego chrześcijańskiego życia. Amen.